W dzisiejszym materiale przetestuję dietę najbardziej znanych gwiazd Hollywood. Wiele z nich posiada idealne sylwetki, które są efektem rygorystycznych treningów oraz skrupulatnie powtarzalnych posiłków. Niektórzy pochłaniają ogromne ilości mięsa, jedni z kolei uprawiają ekstremalne sporty, ale również są tacy, którzy potrafią jeść ponad 10 tysięcy kalorii, aby utrzymać ogromną masę ciała. Czy utrzymując rutynę aktorów z Hollywood, również stanę się piękny, wysportowany i popularny? Dla wyjaśnienia, aktorzy Hollywood, aby przygotować się do ról w filmie, podejmują intensywne treningi i stosują specjalne diety. Krąży wiele mitów na temat specyfiki takich diet, mają one legendę niemożliwych do utrzymania, a przemiany, jakie osiągają aktorzy, budzą ogromne kontrowersje. Zainspirowany najlepszymi aktorami z Hollywood, wybrałem 4 z nich i postanowiłem odtworzyć ich diety przez kolejne dni. 30 tysięcy polubień pod tym filmem sprawi, że pojawi się kolejny odcinek z ekstremalnych diet, a uwierz mi, że każde kolejne będą jeszcze bardziej emocjonujące. Krótko mówiąc, zostaw lajka, nie bądź fajka. I suba też możesz dać, bo lecimy po 2 miliony. Sylvester Stallone, bo od niego sobie zaczniemy, przygotowując się do roli Rockiego, stosował niskokaloryczne diety, aby dążyć do wysportowanej, odtłuszczonej sylwetki. Jadł on codziennie dużo mięsa, a do niektórych części filmu schodził z wagą nawet do około 70 kg. Każdy dzień przygotowań zaczynał od porannego biegania, w którym pokonywał dystans 5-8 km. Tego dnia będę jadł 2000 kalorii i tak będzie wyglądał pierwszy posiłek, czyli jajka z mocno przypieczonym tostem. No i właśnie lecimy sobie z pierwszym posiłeczkiem, czyli mamy tosty, jajka, a ja to muszę szybko zajadać, ponieważ zaraz spadam na trening boksu. Krótko komentując ten posiłek, mamy węglowodany, mamy białko, mamy tłuszcze, warzyw nie mamy, ale podejrzewam, że ma być to taki pierwszy szybki posiłek, żeby po prostu dać troszeczkę energii do pierwszego treningu. Tościk wyszedł elegancko, niezłe jaja. No i w dzisiejszym dniu będziemy mieli około 2000 kalorii, a robił to po to, żeby forma na filmach była nieskazitelna, zajebista, six-pack, żeby wyglądał zajebiście podczas walk. No więc dzisiaj za dużo nie pojemy, ale spokojnie, spokojnie, jeszcze będą kolejne dni, między innymi ten ostatni, w nim sobie na pewno nadrobimy ze spokojem nawet 4 dni. <laughs> Uwielbia on mocno przypieczone tosty. No i powiem ci, że faktycznie nie ma nic lepszego niż zajebiście przypieczony tost z dwóch stron. Spakowałem torbę treningową i udałem się do Awangardy, czyli klubu sportów walki. Klub prowadzi Łukasz Radosz, czyli wielokrotny mistrz świata w boksie tajskim, ale dzisiaj zajmiemy się tylko i wyłącznie boksem i będzie to trening w stylu Rockiego. Zaczynam od szybkiej rozgrzewki, a potem trening właściwy, czyli z początku proste kombinacje ciosów, a potem coraz to szybsze akcje.
Przytulasek.
Boks to nie tylko fizyczna walka na ringu, ale także wyzwanie mentalne. Bokserzy muszą zmierzyć się z presją, ryzykiem urazów oraz intensywnymi treningami. Mimo to dla wielu jest to pasja i sposób na rozwijanie charakteru oraz umiejętności walki.
Pora posilić się potreningowym jedzeniem. Talerz pusty, ale spokojnie, zaraz będzie pełny. Z racji tego, że tutaj trzymamy makrosy, wszystko jest wyliczone, jemy w sumie dosyć mało kalorii na tą aktywność, która mnie dzisiaj czeka. Pieczone bataty. Początkowo miała być to pieczona dynia, ale mrożonej dyni nie znalazłem. Podobnie to wszystko wygląda, więc wziąłem sobie bataty.
Tutaj stawiam na małe porcje, ponieważ zależało mu na małej objętości na brzuchu. Posiłki muszą być treściwe, ale małe.
Więc jak widzisz, aktorstwo i przygotowywanie do roli wymaga poświęcenia, tak samo jak poświęcenie wymaga ten odcinek. Potrzebuję formy regeneracji, ale spokojnie, na to też mam patent i zaraz sobie zrobimy zajebistą formę regeneracji. Sałatka jest z kurczakiem, z pomidorem, z ogórkiem. Niestety reszta już nie jest dla mnie. Dla mnie jest tylko ta malutka porcja. Ale sałatka nam się przyda jeszcze do kolejnego posiłku. Zobaczymy, jak to wejdzie. Na razie czuję mega zmęczenie i chętnie przyswoję każde kalorie, ale na szczęście daliśmy tutaj dużo kurczaka do sałatki, więc białko również jest dostarczane. Bardzo fajnie, bardzo smacznie i w sumie bardzo prosto. Jeszcze nie wiem, jak będą wyglądały kolejne dni, ale ten zapowiada się mega hardkorowy i jestem ciekaw, czy coś przebije moje zmęczenie i samopoczucie, bo na razie jest mega niskie. No i to ewidentnie jest przez kalorie. Tak się kończy zabawa z pieskiem. Jak dotrwałeś do tego momentu, czyli nie pomijałeś początku filmu, napisz komentarz niezła plama. To będę wiedział, że oglądasz ten film i przypnę ci serce, ziomek.
Sylvester Stallone w swoim prime bardzo dbał o regenerację, bo przy takiej częstotliwości treningów i stosunkowo małej liczbie kalorii zabiegi przyspieszające regenerację to podstawa. Na dzisiejszy odcinek z pomocą przyszła mi firma Medivon, która jest partnerem dzisiejszego odcinka. Dostałem od nich dwa typy masażerów. Pierwszy to masażer ręczny, a drugi to masażer uciskowy limfatyczny. Ten ręczny jest jak prywatny masażysta. Zapewnia dokładny masaż mięśni głębokich, które najbardziej wymagają regeneracji przy tego typu wysiłku, jaki mam w dzisiejszym dniu. Pistolet do masażu pozwala nawet dotrzeć do 60% głębiej niż zwykły masażer lub dłonie masażysty. Różne końcówki zwiększają ukrwienie tkanek, niwelują stany bólowe, a nawet pozwalają zredukować celulit. W zestawie znajdziesz 13 głowic do różnych zastosowań, w tym grzejącą, dającą ulgę w bólu lub chłodzącą, przyspieszającą regenerację. Zmieniam sobie końcówkę na bardziej punktową. Barki, ręce są tak zniszczone po porannym treningu. Gun Titan Pro wykorzystuje najnowsze metody masażu oparte na uderzeniach pulsacyjnych. Ten drugi, czyli masażer Medivon Portia, zapewnia doskonały masaż limfatyczny, który zmniejsza obrzęki, daje odprężenie oraz zmniejsza uczucie ciężkich nóg. W tym przypadku jest 8 intensywności, 4 tryby masażu, czyli można wybrać tryb skoncentrowany na redukcji celulitu, oczyszczenie organizmu czy wspomaganiu regeneracji po ćwiczeniach i urazach.
Więc w dzisiejszym dniu najlepszym rozwiązaniem jest użycie trybu regeneracji po ćwiczeniach, bo czeka mnie jeszcze mnóstwo aktywności.
Produkty firmy Medivon są dostępne w Media Expert, więc jeżeli potrzebujesz zakupić Profesjonalny sprzęt do regeneracji twojego ciała, koniecznie zajrzyj do opisu. Pan Stallone stosował różne węglowodanowe przekąski w ciągu dnia, takie jak owoce czy soki. Spożywałem to dodatkowo oglądając motywujące filmiki w roli Rockiego, aby na maksa zmotywować się tego dnia. Jego treningi bokserskie nie tylko opierały się na tarczowaniu czy sparingach, ale były to różnego rodzaju ćwiczenia o charakterze dynamicznym, skakanie na skakance czy uderzanie w gruszkę. Taki trening obwodowy miał za zadanie łączyć elementy przygotowania kondycyjnego wraz z poprawą synchronizacji. Nastał czas na kolejny posiłek, a będzie to chuda ryba z dodatkiem szpinaku, sałatki oraz ciemnego chleba.
Lecimy z ostatnim posiłkiem, tak dobijamy 2000 kalorii. Zmęczenie dzisiejszego dnia jest naprawdę ogromne. Czuję, że liczba kalorii jest ewidentnie za mała. Powiem ci, że Sylvester Stallone musiał mieć mega jaja i nadal ma mega jaja, bo on na ten moment ma pokaźny wiek, a jego forma tak czy siak jak na ten wiek jest przekozacka. A na Rockim to w ogóle już nie wspomnę. Brudna bluzka się pierze w tle, więc jeżeli słyszysz tutaj pralkę, to sorry. Ryba z frajera wyszła bardzo dobra. Jest taka troszeczkę wysuszona, to i tak jest soczysta w środku. Pierwszy raz dobrze rybę chyba zrobiliśmy.
Musisz być twardy, Rocky.
Chlebek, przyjemny posiłeczek. Jest zdrowo, ale kalorycznie jest cienko.
Ta dieta była niskotłuszczowa, a ilość kalorii zdecydowanie była za mała do wykonywanej aktywności. Przy takim trybie faktycznie można uzyskać bardzo dobrze wyglądającą sylwetkę, ale brak kalorii może przyczynić się do powstania kontuzji, jakie są częste, jeżeli chodzi o trenowanie sportów walki. Mam nadzieję, że kolejny dzień będzie bardziej obfity w kalorie, a kolejną gwiazdą, której diety spróbuję, będzie
Jason Momoa. Jest to aktor, który wystąpił w paru fajnych filmach i zawsze jak oglądam film z jego występem, to bardzo mi się to przyjemnie ogląda i z chęcią spróbuję dzisiaj jego diety. Ze wstępnego researchu znalazłem, że je około 2,5 tysiąca kalorii dziennie, a jest to totalnie inna dieta niż pozostałe. On praktycznie rezygnuje z węglowodanów w swojej diecie, tylko w pierwszym posiłku spożywa tosty, bezglutenowy chleb, czyli mamy wszystko bez pszenicy. Mamy sardynki, czyli jest to źródło białka, źródło tłuszczy, ponieważ 10 fatu na 100 mamy. No i kolejne źródło białka i tłuszczy mamy krem z orzechów. No i to jest bardzo dziwne połączenie, ponieważ bierzemy kanapkę z masłem orzechowym i sardynki. Jest to posiłek, który spożymy sobie przed pierwszą aktywnością. Zdecydowałem się wybrać tutaj aktywność w postaci wspinaczki. On brał udział w jednym filmie The Climb. Z racji tego, że nigdy tego wcześniej nie robiłem, troszeczkę mam problem z wysokością, jeżeli chodzi o mój lęk taki. Znaczy, to nie jest jakiś mega lęk wysokości, ale po prostu zawsze, gdy widzę coś z wyższej odległości, no to czuję takie lekkie shaking legs, więc mam nadzieję, że dobrze mi pójdzie. Ta seria właśnie podoba mi się z tego względu, że mogę próbować różnych sportów i w dzisiejszym dniu zdecydowanie będzie to sport, którego jeszcze nigdy nie próbowałem. Bierzemy nóż do smarowania. Ale ten chleb jest dziwny, zobacz, jak gąbka.
Ale mięciusi.
Mięciusi jak gąbka. Masełko orzechowe, pamiętaj o kodzie IIFYM, KFD. Bierzemy krem. Obficie będziemy smarowali kanapeczkę. To masło migdałowe jest naprawdę petardą. Ja je ostatnio katuję poza odcinkami często. Troszeczkę jest inne w smaku niż to orzechowe z tych arachidowych orzechów. Tak długo przez lata jadłem tylko i wyłącznie właśnie te orzechy arachidowe, że to migdałowe masło jest teraz dla mnie takim Nowym game changerem, jeżeli chodzi o dodatek tłuszczy, zdrowych tłuszczy do diety. I mamy sardynki. No i tak właśnie zastanawiam się, czy je się osobno, czy razem, ale wydaje mi się, że spróbujemy je położyć na kanapce, żeby to było takim pakietem. Masło orzechowe ma to do siebie, że pasuje do dziwnych połączeń. Czasami je się je na słodko, czasami na kwaśno z ogórkiem albo z sardynkami. My właśnie spróbujemy to połączenie z sardynkami. Mi to zawsze troszeczkę zalatuje takim smakiem kociej karmy. Takie ryby z puchy to jest fajne źródło kwasów omega-3, omega-6. Zamykamy kanapeczki. Ciekawe jest to, że przebija się smak ryby, ale zaraz czuć masło orzechowe, więc to jest takie przeskakujące z jednego smaku do drugiego. Czegoś takiego jeszcze nigdy nie jadłem.
Moje pierwsze wrażenia na wspinaczce były pełne ekscytacji i adrenaliny. Kiedy po raz pierwszy stanąłem na ścianie wspinaczkowej, poczułem, jakbym odkrywał coś nowego. Wiele kolorowych chwytów i przestrzeni do zdobycia sprawiło, że musiałem się mocno skupić. Każdy ruch miał znaczenie, a pokonane przeszkody dodawały mi pewności siebie. Wspinanie to nie tylko sport, to także wyzwanie dla umysłu i ciała. Każdy krok w górę przełamywał moje własne ograniczenia. Na koniec zrobiłem jeszcze wspinanie z przypięciem i z początku nie wyszło mi to idealnie, ale drugie podejście było o niebo lepsze. Dzięki wspinaczce odkryłem nowe możliwości swojego ciała. Nauczyłem się koncentracji i cierpliwości. To fascynujące doświadczenie, które polecam każdemu, kto chce poczuć coś nowego.
Pora na posiłek potreningowy, mega bolą mnie ręce. Dobrze, że mamy dzisiaj ten masażer, bo będzie tutaj niezastąpiony.
Chcę ci powiedzieć to, że ogólnie jesteś osobą wytrenowaną dość, nie?
No.
I dużo trenujesz, ale zobacz, taka na przykład aktywność, której nigdy nie uprawiałeś, ale zobacz właśnie nawet dla tych mięśni, których nie używałeś, że jesteś w szoku po prostu, że
No zawsze coś nowego to jest dla układu nerwowego szok. No. Core jest git, ale czuję ręce na maksa.
no zobacz.
Tak zmęczone, że jak miałem coś chwycić, to duży problem.
No to jaki wniosek jest? Dlaczego są zmęczone?
No taki, że wyciągamy sobie browara, <laughs> żeby sobie umilić i mamy piwo Guinness. Czy to jest bardziej chwyt marketingowy, ponieważ widziałem, że on ma współpracę z piwem Guinness, więc jestem ciekaw, czy faktycznie on pije browara do posiłków, czy to tak po prostu tylko i wyłącznie w media puszcza sobie.
Uważam, że pije. Zobacz, Magda Gessler też pije browara.
I to jest ciemne piwo.
I zobacz, jaką ma formę.
Ciemne piwko. Jak cola. No.
Wow, całe się zmieściło.
I co tam jest w środku? Rozwikłamy zagadkę, co jest w puszce Guinnessa. Kulka jakaś.
No mieszacz, mówię ci.
Więc tak się prezentuje posiłeczek, piwerko, łososik, szpinak, awokado, salamon. Ale wyszedł dobry. W tym posiłku praktycznie znowu nie ma węglowodanów, ponieważ browar jednak węgle ma, więc to, że on nazywa swoją dietę bezwęglowodanową, to aż tak do końca bym nie powiedział, ponieważ pierwszy posiłek był chleb, mamy piwo, nie ma takich typowych węgli, ale jednak te węgle są. A powiem ci, że jestem tak zmęczony, że ten posiłek to normalnie wsunę z dużą chęcią, szybciutko go zjem, ale jestem ciekaw, jak w dalszej części dnia będę się czuł bez tych węglowodanów, ale myślę, że jakbym długotrwale utrzymywał taką dietę, to jednak przy aktywnym trybie życia jestem za tym, żeby te węgle były, bo one pomagają ci polepszyć jakość dnia, treningu i samopoczucia. Według mnie jest trochę mit, że ta dieta sportowców czy tam celebrytów przygotowujących się do roli czy tak dalej powinna być bez węglowodanów, bo uważam, że te węgle w robieniu formy tylko mogą pomóc, a nic na pewno nie zaszkodzą. Ale łosoś pyszny, najlepszy jaki jadłem. Z frajera to wychodzi wszystko pyszne. Po prostu tyjesz od nadmiaru kalorii, a chudniesz od deficytu kalorycznego, więc pamiętaj o tym. Pojedyncze produkty nie mają na to żadnego wpływu, a byłem głodny.
I piwerko. Oh. Pamiętajcie, że alkohol jest tylko dla osób pełnoletnich. Ja mam 18 lat i poświęcę się dla filmu.
O, lecimy do Dubaju.
Jedziemy do Dubaju z Akonem. Troszeczkę monotonnie wyglądają te posiłki, ale taką dietę ma. Tym razem zaczynam od awokado. Ogólnie za samym awokado jakoś super nie przypadam. Ma taki maślany posmak. Bardziej preferuję jakieś guacamole, gdzie to jest pogniecione z dodatkiem jakiegoś soku z limonki, ostrych przypraw, to wtedy to jest fajna taka pasta do smarowania. A samo w sobie... Tym razem wziąłem sobie stek z rostbefu. Wyszedł bardzo fajnie. Powiem Ci, że na właśnie odcinkach, gdzie próbuję różnego rodzaju diet, podnoszę swoje skillsy, jeżeli chodzi o robienie steka, bo często on wychodził <laughs> bardzo słabo. Teraz jest coraz lepiej. Szpinak, mamy tutaj dużo żelaza, ale tych węgli brakuje. Czuję brak energii takiej momentalnej. Mój mózg bez węgli działa słabo. Jestem ogólnie mega wymęczony. Czuję, że ta wspinaczka konkretnie dała mi w kość. Więc jak dotrwałeś do tego momentu, napisz komentarz zajazd, bo mam teraz niezły zajazd, ziomek, a ja przypnę ci serce i będę wiedział, że oglądasz do tego momentu. Będziesz mega wyjątkowy. Lecimy z ostatnim posiłkiem, dokończmy dietę Jasona. Przygotowałem sobie ostatnią porcję szpinaku. Znowu, jeżeli chodzi o warzywa, to jest tutaj mega zielono. Bierzemy z frajera sobie kurczaczka. Przygotowałem sobie pierś z kurczaka frajerowską. Ładnie pachnie. Frajerowska kurka. Awokado. Jest napisane ready to eat. Czy naprawdę tak będzie? Powiem Ci tak, zauważyłem jedną zależność jedzenia szpinaku. Dużo spędzasz czasu na kiblu. Awokado. Ładnie wyjęte, zobacz. Ready to eat. Kroimy sobie paseczki. A jak zostawisz peskę w drugiej połowie, to ona ci nie szczarnieje. Zdecydowanie jest on wielkim fanem mięsa i tego naprawdę nie można mu odmówić. Na każdy posiłek mamy różnego rodzaju mięso, różnego rodzaju ryby. Ta pierś wyszła bardzo fajnie. Ostatnio najczęściej robiony patent przeze mnie na mięso jest taki, że na patelni tylko podpiekam z każdej strony, czyli zamykam to mięso, a cały proces gotowania robię we frajerze i naprawdę to jest zajebisty patent. To mięso przez to, że ono jest takie napowietrzane z każdej ze strony, to robi się takie wilgotne, dobre, soczyste, ale jest ugotowane. Awokado, kurczak. Najlepszy posiłek z tego dnia to był właśnie ten posiłek z kurczakiem. Na drugim miejscu dałbym ten z łososiem, bo łosoś wyszedł też bardzo fajnie. A ten stek wyszedł dobry, ale nie był to najwyższych lotów, jednak polędwica jest dużo smaczniejsza niż rostbef, a szpinak będzie mi się śnił po nocy.
Finalnie dietę Jasona Momoa oceniłbym na 2 gwiazdki. Brak węglowodanów oraz piwo to totalnie nie jest mój klimat. Pora na trzeci dzień, a w nim
Chris Hemsworth. Informacje odnośnie jego diety znalazłem na stronie Men's Health i tam była rozpiska codziennej diety, więc my sobie zaczerpniemy jeden dzień i przeżyjemy ten jeden dzień jak on. Zaczynamy od zielonego, energetycznego shake'a, więc postanowiłem wziąć szpinak, mango mrożone, odżywkę białkową, WPI z KFD, syrop ryżowy. Używałbym szpinaku zwykłego, ale nie mam, więc biorę mrożony. Mam nadzieję, że to wyjdzie. Będzie to po prostu w bardziej lodowej konsystencji.
Zauważyłeś, że wszędzie jest szpinak?
No, wszędzie szpinak, wszyscy jedzą szpinak. Bierzemy mango, syrop ryżowy, porządna porcja białka. Damy sobie dwie miarki.
I takim oto sposobem mamy zielonego, zdrowego szejka. Dieta celebrytów jest naprawdę mega dziwna i oni się wkręcili, że szpinak to jest życie. Każdy je szpinak. A może coś w tym jest? Może Popeye też jadł szpinak i przed ramem miał chamskie. I dzisiaj zmierzymy się z młotem Thora. Sprawdzamy, kto dłużej utrzyma młot Thora. Zaczynamy tak i po prostu na start przed siebie. 3, 2, 1, start. Poszło. Uważaj, żeby ci na głowę nie spadło.
<laughs> Dam radę.
Dawaj, dawaj.
Do minuty chociaż.
20 jest.
Ale latam, człowieku.
Pół minuty ma. Taktyka tu widzę na zakładkę jest jedna ręka tak, jedna tak, trochę wyżej. 40 sekund masz już.
Ale barki palą.
50 sekund ponad.
Jeszcze komary gryzą.
Jest minuta. Ale jest siła, człowieku. No, że ręka pada. Dawaj, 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 dawaj. Minuta 10 już jest. Dobra, poszło. Minuta 12. Dobra, teraz moja kolej. O chłopie, jakie to jest ciężkie.
3, 2, 1, start. Pierwsze 15.
No, a już się chwieje, pa.
Pół minuty. Jest git.
Chłopie, jak to lata.
Ciśniesz na maksa.
O kurde.
Mi też latało mega. 45.
O.
Jest minuta.
A, o, już pali na maksa.
Minuta 5. 10. Jest. 15. Dawaj jeszcze. Do 30. Minuta 25. Ale żyły wyszły, człowieku. Minuta 35. Brawo.
O, <laughs> kafelki zniszczone. Dobra, lecimy z kolejnym posiłeczkiem. Mamy tutaj owoce. Jest to zestaw świeżych owoców, to jest bardzo ważne, nie mamy tutaj mrożonych. Migdałki, jogurt z nasionami chia, już tutaj nam troszeczkę się spękały, oraz miód. Łączymy zdrowe tłuszcze. Nie bój się tych zdrowych tłuszczy. Ja często tłuszczu się boję w diecie, ale później mówię, zdrowe muszą być. Polewamy sobie na górze. No i mamy posiłeczek. Jest źródło białka, jest źródło tłuszczy, jest źródło węgli, jest źródło kalorii. Jest zdrowo, jest zdrowo. Czy jest smacznie? Jest zdrowo. I smacznie też. Ten miód nadaje fajnej słodyczy. Jeszcze będziemy sobie jedli kolejny posiłek przed treningiem, a później czeka nas trening, trening thora. Pora na kolejny posiłek, jest ze mną Bastian. I to niezwykły Bastian, bo Fit Bastian.
Fit Fashion Productions.
Właśnie będzie on towarzyszył mi w posiłku przedtreningowym oraz w samym treningu. Wegańskie białko powinno być, ale tylko i wyłącznie miałem pudding na chacie, ale pudding białko jest to bardzo podobne, ponieważ ma proteiny, więc to jest najważniejsze i jest wegańskie. Mamy wodę, niezwykłą, ponieważ wodę z lodowca. Ziomek pije wodę z lodowca, no jest grubo. 8 zł za butelkę tej wody dałem. Czaisz?
A smakowaliście kiedyś wodę z lodowca?
Nie.
To dawaj.
Weźmiemy sobie po szocie. Hop, po trochu, po 50 groszy do każdej butelki, a to ma być smak.
No bez przesady tej, trochę więcej.
Czy czujesz różnicę?
Smakuje jak woda.
Bierzemy karmelowy smak, miareczka do środka. Czy damy dwie? Dwie osoby damy dwie miarki, chociaż to jest bardziej gęste, bo to jest pudding. Teraz coś dziwnego, ponieważ bierzemy aminokwasy, on pije BCA, ale już wiemy, że BCA nie działa, tylko EAA jest lepsze, bo to są aminokwasy, których faktycznie potrzebujemy. I tu mamy smak cola limonka, czyli będzie połączenie smaku coli, limonki, wanilii i karmelu.
Wanilia, karmel, limonka. Ciekawe.
I witamina C. To bierzemy sobie po kapsułce.
Dobra.
No to na pewno jest niekonwencjonalne.
Stop.
Lejemy to na dwa.
Uuu, najmocniejszy smak to jest cytryna, limonka i cola, nie?
Tak, limonkę czuć. Mhm.
Jakbyś zmieszał bezsmakowe mleko z kolą.
Jak Thor to pije, to ja też muszę. Nie, ale powiem ci, że po drugim łyku już coraz mniej tą kolę czuć, tylko po prostu przybija się smak tego białka i witamina C jeszcze.
Wypiliśmy przedtreningowy shake i zrobiliśmy trening oporowy z planu Thora. Ćwiczenia wychodziły mega dobrze i aktywowaliśmy plecy, barki oraz triceps.
Dobra, pora na kolejny posiłeczek. Tutaj powinienem mieć taką pastę Vegemite. Jest to taka pasta, która jest warzywno-drożdżowa. I to jest taki przysmak, który w Stanach, w Australii jest uznawany za najlepszy przysmak na smarowanie kanapki. Nie mogłem tego znaleźć, więc znalazłem taki substytut. Pasta warzywna, tam są warzywa, tu są warzywa. Myślę, że to będzie dobre. Tak dokładnie to będą wafle ryżowe z właśnie tą pastą, z tuńczykiem i pomidorki koktajlowe. Znowu mamy białko, węgle, tłuszczy w tym posiłku akurat jest brak. Tuńczyk jest w sosie własnym, pasta również nie jest jakoś zajebiście tłusta, a wafle ryżowe low fat. Jest to bardziej w formie szybkiej przekąski, bo takim pełnowartościowym posiłkiem bym tego nie nazwał. Ja nie mogę, ale mnie wszystko boli. Nogi, ręce, trzeba się rozluźnić. Biorę masażer od firmy Medivon. O, i się pomasuję. O, tak. Fajne jest to, że przez tą regulację mogę sam dotrzeć do miejsc, gdzie zwykłym masażerem byłoby mi ciężko. Patrzę, że jest pora na kolejny posiłek. Musimy sobie teraz zjeść rybę oraz musimy zjeść pieczarki. No to lecimy z przedostatnim posiłeczkiem. Brokułki. Pierwszy raz robiliśmy brokuły we frajerze i chyba musimy popracować nad czasem, bo trochę się zjarały te drzewka. Pieczone grzyby, w tym przypadku mamy pieczarki. Biała rybka. No ten posiłek do moich ulubionych nie należy. Zdecydowanie jest to najmniej smaczny posiłek z dotychczas, które były. Wielki moment tego dnia, ponieważ mamy ostatni posiłeczek. Mamy jogurcik, naturalny jogurcik. Wyprzedałem się, nie mam żadnych owoców na chacie, ale mamy żurawinkę. Zasada no waste, nie marnujemy żywności. Zjemy sobie owocu postaci dżemiku. Dwie takie tytki. Ja mówię, nie mamy owoców. Ziomek, mamy owoc, papaja, bo właśnie papaja do tego będzie, ale miało być coś w postaci takich jagód albo takich owoców leśnych. No więc mamy żurawinę. Żurawina zalicza się do owoców leśnych? Nikt nie potwierdził. <laughs> Nie pamiętam, czy jadłem kiedykolwiek papaję, ale to jest bardzo egzotyczny owoc. I to ma pesteczki takie, ciekawe. Więc taki posiłeczek jako ostatni wpada. I do tego mamy suplementację magnezem. On wraz z ostatnim posiłkiem przyjmuje suplementację magnezem. 3 tabletki, woda z lodowca. I widzimy się jutro w najtrudniejszym wyzwaniu tego odcinka.
Dieta Chrisa była lepiej zbilansowana niż poprzednie, osobiście bardziej mi pasowała i lepiej się na niej czułem. Lecz kumulacja 3 dni pod rząd dawała o sobie znać. Teraz pora na najtrudniejsze wyzwanie tego odcinka, czyli dieta Hafthora Juliusa Björnsena, aktora znanego m.in. z serialu Gra o Tron. Ponad 2 metry wzrostu, około 200 kg wagi, a trening, jaki on wykonuje, to typowy trening strongmana.
Po zakupach na dzisiejszy dzień czuję się, jakbym robił już pierwszą konkurencję strongmana, czyli spacer farmera.
Ponad 400 zł wydałem na te wszystkie zakupy i znalazłem coś, co nie sądziłem, że znajdę, czyli płatki identycznie 1 do 1, te, które używa on w jednym z swoich ekstremalnych posiłków, czyli gigantyczny shake, który nabija potężną liczbę kalorii. 10 tysięcy kalorii to jest liczba kalorii, którą tego dnia przyswoję.
Oczywiście mówimy tutaj o zdrowym jedzeniu, a nie o fast foodach, więc tym bardziej będzie to mega ciężkie do wykonania. A na pierwszy posiłek polecimy sobie z 8 jajkami, owsianką z owocami oraz awokado. Zacząłem od zrobienia jajek na patelni, następnie płatki zalałem wodą i podgrzałem w mikrofali. Dodałem owoce oraz pokroiłem awokado. I aby dopełnić cały zestaw, zostaje mi dodać syrop klonowy.
No to mamy pierwszy posiłeczek, ponad 1500 kalorii mamy w tym posiłku. Wszystko poleję. Jajeczka, awokado i owsianeczka. Wszystko jest bardzo dobre i najtrudniejsze w tym dniu będzie to, że mamy tutaj 10 tysięcy zdrowego jedzenia. A oprócz samego jedzenia, góra także dużo pije. Więc sobie przygotowałem dzisiaj taki 5-litrowy baniak, który dzisiaj muszę opijać. To będzie gruby dzień.
Jeżeli podoba Ci się ta seria, to koniecznie zostaw lajka i nie zapomnij też zostawić suba. A ja nie tracę czasu i zaczynam przygotowania posiłku numer 2. Będą to pieczone bataty, oczywiście robione we frajerze i ostatnio ogarnąłem takie fajne wkładki i z nimi nie trzeba po każdym użyciu myć urządzenia, więc jest to naprawdę kozak opcja.
Oczywiście kontynuuję moje nawodnienie. No i powiem Ci, że po tym pierwszym posiłku w ogóle nie chce mi się jeść, ale lecimy z tym. No i oczywiście do każdego posiłku dajemy sobie sporą porcję soli, bo on wszystko mocno, mocno soli, bo z taką wagą, jaką on ma, czyli prawie 200 kg, soli nie oszczędza, dużo ma aktywności, my zaraz tej aktywności strongmanowskiej również sobie zaznamy. No i mięso wyszło idealnie. O, ekstremalnie gorące. I szpinak zrobiony na patelce. Nawet przyjemnie z tą solą. Ale powiem Ci, że już widzę, że pancake jest głodny. <laughs> Jest zły. Ale już widzę tą przewagę czystego jedzenia nad tym fast foodowym, bo dopiero drugi posiłek, a ja już czuję naprawdę, że to będzie ciężkie wyzwanie na sam koniec tego odcinka.
Z racji tego, że jest on mocno związany z dyscypliną strongman, to postanowiłem zrobić sobie taki trening.
Pierwszym elementem jest noszenie psa.
Dawaj.
I zaczynam od noszenia pancake'a i wbrew pozorom to nie jest łatwe, bo waży on ponad 30 kg.
Na rozgrzewkę lecimy sobie z uderzaniem młota. Ile kilo ma? 8?
No.
To ćwiczenie doskonale angażuje całe ciało, od pracy barków, pleców, brzucha, a nawet nogi. A oprócz tego trzeba potrafić się dostosować, aby synchronizować każdy ruch. Kolejne co zrobię, to będzie przerzucanie opony. Opona ma swoją pokaźną wagę, więc idealnie sprawdzi się jako ćwiczenie pod strongmanów.
Nie mogło zabraknąć spaceru farmera i do tego treningu wezmę sobie 50 kg w hantlach. Pokonuję dystans paru okrążeń dookoła ogrodu. Na zakończenie wyciskanie sztangi nad głowę, bo kojarzę, że strongmeni często wyciskają różne obiekty, aby zademonstrować swoją nadludzką siłę. Równie dobrze mógłbym to zrobić z moim dzisiejszym baniakiem wody, bo też ma całkiem pokaźną wagę. Po treningu pora zająć się uzupełnianiem kalorii, tym razem będą to ziemniaki z kurczakiem. Ziemniaki kroję w paski i używam mieszanki różnych przypraw, aby nadać im wyjątkowego smaku. Tutaj fajny patent z dwoma miskami, aby dokładnie rozprowadzić przyprawy po cząstkach ziemniaków. To samo robię z piersią kurczaka i wszystko standardowo daję do frajera.
Mamy posiłeczek, jeszcze jabłko do tego. Dwa rodzaje mięs tu mamy, bo mamy i wołowinę, i kurczaka. Dużo soli. Do fryteczek. Ło, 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 ło. Więc mamy chicken. Z włos? Nie. Good chicken. Potatoes. Mamy wołowinkę. On to nazywa bizonem. Szpinak. Jestem przeładowany tymi kaloriami. Objętość na brzuchu jest nieziemska. I trochę to jedzenie mnie powoli zaczyna zamulać. Tak jak na początku fajnie się czułem, taki naładowany pozytywną energią. A ziomek. Pogryź. Taką dietę utrzymywać dzień w dzień, to trzeba faktycznie ważyć 200 kg. Zestawienie smaków oraz połączenie tego wszystkiego jest bardzo w moim stylu i naprawdę bardzo mi pasuje. Tylko porcje ewidentnie nie są dostosowane pod moje preferencje, bo jest tego ewidentnie trochę za dużo. Ale próbuję się zmierzyć z jego dietą. I bum, zjedzone, ale jeszcze jabłko. W końcu coś słodkiego.
Kolejny posiłek, szczerze mówiąc, totalnie nie chce mi się go jeść, ale zróbmy to. Blender przyda nam się. Bierzemy dwa banany.
Samopoczucie nie jest dobre. Co chwilę tak mam, odbija mi się grubo.
Teraz mamy płatki śniadaniowe, które specjalnie kupiłem na ten odcinek. Fajnie, że udało mi się właśnie takie zagraniczne, identyczne dorwać. Garść orzechów, mrożone owoce. Taki shake to przewodzi mega dużą ilość kalorii i bardzo w łatwy sposób je przyswaja się. A ja totalnie tego nie chcę już robić, ale... Żeby tego było mało, bierzemy sobie jeszcze masło orzechowe. Pamiętaj, jak chodzi iifym na KFD masz rabacik, który daje ci rabacik przy zamówieniu. Czyli po prostu zamawiasz, wpisujesz kod, masz taniej. Opyla się. No i płateczki, 150 gramów płatków, aż trzeba cześć to, czyli 310 mamy w opakowaniu. To prawie połowę wsypujemy. Połowa jest. Połowa poszła, nie?
Mhm.
Gruba, w ogóle jak smakują te płatki. Zajebiste. W ogóle nie słodkie są, jak preparowany ryż. Cała micha. Blendujemy to.
Dobra. Tak wyszedł shake. Nie wiem, czy jeszcze dodać wody?
Jak chcesz szejka, to tak.
Chyba jo. Na razie z tego wyszła taka papka. Takie, ale nie, na serio, bo to nie jest ani dobre, ani nie złe, takie pośrednie. Bo to nie ma żadnego takiego smaku przejmującego i bardzo łatwo się to je. To nie jest ani słodkie, ani nie złe, takie neutralne.
Dojadając ten posiłek musiałem mocno ze sobą walczyć. Ewidentnie czułem się mega przejedzony i po tym posiłku na ratunek wziąłem sobie gastro. Są to enzymy trawienne, które będą niezastąpione tego dnia.
Lecimy z ostatnim posiłkiem. Dramat. Jest po prostu dramat. Wielki sok, konkretna porcja ryżu, wielki stek, mamy szpinak i dużo soli. Od tej soli bardzo chce mi się pić. Baniak praktycznie opity, ale jeszcze zostało tyle. Nie wiem, czy mi się uda to dopić, bo jeszcze mam cały sok, ziomek, więc to będzie wyzwanie. Jedyne, co mnie zachęca, to ten stek. Patrzcie. Zrobiłem go we frajerze. Wyszedł mega soczysty. Jestem ciekaw, jak będzie smakował. No, powiem ci, że wyszedł taki w sumie to well done. Jak stek, to tylko z frajera. Jaki zajebisty, nie?
No, najlepszy.
Tylko zrobiłem tak, zamknąłem z każdej ze strony i na 20 minut 180 stopni we frajerze.
Ty, no spoko, naprawdę.
A już mi wrócił apetyt. Ryżyk. Zobaczymy, czy jemu będzie smakował. Uuu. No, z tego steka to zrobi wszystko. Siad. Łapa. Dobrze. Do tresury stek za 3 dychy.
Dieta Hafbura była najcięższa z wszystkich, ale smakowo naprawdę bardzo mi odpowiadała. Jakby ilość kalorii była dopasowana do mojej ilości, byłbym bardzo zadowolony. No może dałbym coś słodkiego jako deser. Połączenie ciężkich treningów oraz ścisłych diet daje wyśmienite rezultaty. Ale trzeba pamiętać o tym, że nie trzeba rezygnować ze swoich ulubionych produktów, tylko skrupulatnie liczyć kalorie oraz dać sobie wystarczająco czasu na przemianę.